Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie krótki filmik odnośnie moich zakupów przez internet, a mianowicie na Allegro. Zakupiłam kosmetyki mineralne marki Pixie Cosmetics. Jest to nasza polska firma. Zamówiłam na razie próbki podkładów. Może zacznę od tego, dlaczego w ogóle zdecydowałam się zmienić markę kosmetyków mineralnych. Jak wiecie, z wcześniejszych moich filmików stosowałam przez dłuższy czas kosmetyki mineralne marki Everyday Minerals. Jest to marka pochodząca ze Stanów. Zamawiałam ze strony internetowej i powoli teraz zaczynają mi się kończyć ich podkłady i korektory w pudrze. I postanowiłam zamówić sobie po prostu kolejne, takie same. I okazało się, że po pierwsze firma ta zmieniła skład kosmetyków swoich, więc musiałabym zamówić od nowa próbki i zacząć testy, czy ten podkład nadal tak samo zachowuje się na mojej skórze. Po drugie, firma Everyday Minerals zlikwidowała tanią wysyłkę do Polski. Teraz można zamówić z tej amerykańskiej strony jedynie wysyłkę FedExem, co daje koszt ponad $30, więc w ogóle bez sensu zamawiać z tej amerykańskiej strony. I stwierdziłam, że może czas zmienić kosmetyki mineralne, spróbować jakiejś innej firmy i padło tutaj właśnie na firmę Pixie Cosmetics. <clears throat> Dlatego zdecydowałam się na tą firmę, gdyż jest ona łatwo dostępna na Allegro, ma bardzo ładne, dobrze opracowane aukcje z mnóstwem informacji na temat składu, działania poszczególnych składników i w ogóle bardzo fajnie są opisane odcienie. Także podobno pani, która sprzedaje te pudry, udziela również pomocy przy wyborze odcieni. Akurat nie miałam takiej potrzeby, gdyż bardzo szybko wybrałam odcienie dla siebie i naprawdę już je próbowałam i bardzo dobrze wybrałam, gdyż ładnie stapiają się z moim kolorytem skóry. Próbka podkładu Cover Deluxe, ja w moim przypadku zamówiłam, czyli podkład kryjący, kosztuje 3,70 plus wysyłka. Przychodzi ona w takich woreczkach strunowych, niewielkich, z opisem, jaki to jest odcień, są też podane składniki i jest adres firmy.
Nie miałam problemu, tak jak już mówiłam, z wyborem podkładu. Czytałam wiele opinii na forach na temat kolorów, na temat jakości tych kosmetyków i były bardzo pozytywne. Oglądałam również recenzje na YouTubie i właśnie dzięki nim zdecydowałam się na zakup tych kosmetyków. Ja akurat wybrałam ten podkład kryjący. Jeszcze jest dostępna wersja mniej kryjąca, która bodajże nazywa się Natural Finish czy coś takiego. Podkład ten jest dostępny w aż 97 odcieniach i niektórym może to po prostu pomagać, gdyż każdy może znaleźć odpowiedni odcień, ale zarazem nowicjuszom, którzy pierwszy raz będą zamawiać kosmetyki mineralne, może to przysparzać problemów. No ale tak jak już mówiłam, można poprosić o pomoc panią, która właśnie się zajmuje tymi kosmetykami i ona pomoże w doborze odpowiedniego koloru dla nas. Oprócz tego każdy odcień z tego podkładu jest dostępny w 5 poziomach jasności. Ja jestem akurat w poziomie 2. Co jeszcze mogę powiedzieć na temat tego podkładu, to to, że ma on dosyć innowacyjny skład, to znaczy inny niż u konkurencji wcześniej widziałam w innych kosmetykach mineralnych, gdyż oprócz zwykłych pigmentów zawiera również substancje, które działają pielęgnująco na skórę, takie jak jest bardzo dużo krzemionki, która stosowana w kosmetykach korzystnie wpływa na odporność i na elastyczność skóry. Zawiera te podkłady również alantoinę, która jak wiadomo działa łagodząco, nawilżająco. <clears throat> Wpływa ona na odnowę i ułatwia gojenie uszkodzonego naskórka, działa regenerująco i jest stosowana przy wrażliwej i skłonnej do alergii skórze. W podkładzie znajdziemy również lecytynę, która ma działanie nawilżające i łatwe wchłanianie substancji aktywnych zawartych w kosmetykach. W podkładzie również tym znajduje się kwas hialuronowy, który współtworzy barierę ochronną, która stanowi zabezpieczenie przed utratą wilgoci. Także oprócz właściwości kryjących podkład ten posiada również właściwości pielęgnacyjne dla skóry, więc to jest duży plus do tego produktu. I ja na razie jeszcze nie jestem w stanie stwierdzić tych wszystkich właściwości, czy one naprawdę będą się ujawniać podczas stosowania tego podkładu, ale jestem jak na razie, pierwsze wrażenie jest bardzo dobre. Mam teraz nałożony ten podkład na skórze, ładnie się stapia, ładnie rozprowadza. Krycie jest dobre, aczkolwiek wiadomo, bez korektora się nie obędzie, gdyż wiadomo, Jeżeli ktoś ma duże przebarwienia, wypryski, cienie pod oczami, no to musi stosować korektor. I ja w moim przypadku to jest tak, że ja z każdym podkładem stosuję i tak korektor, także no powiedzmy, że krycie mi odpowiada. Efekt, jaki daje ten podkład na skórze, jest taki naturalny, nie jest zupełnie matowy, jest taki zdrowy, cera nabiera takiego zdrowego wyglądu, ujednolica tą cerę i naprawdę fajnie wygląda. Co do trwałości, to jeszcze się nie wypowiem, na pewno zrobię recenzję, gdy już będę wiedziała coś więcej na temat tego, będę dłużej używała, albo nawet po zamówieniu może pełnowymiarowego opakowania, które swoją drogą kosztuje 57 zł. Ma ono 7 gram. A znając pełnowymiarowe podkłady innych firm, które starczały mi na około rok, to myślę, że ten również na długo wystarczy i naprawdę będzie się opłacało, nawet to nie jest może jakaś niska cena, ale będzie się opłacało zamówić, gdyż one są bardzo wydajne. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten podkład. Do tych próbek dostałam również próbkę korektora. Jest to korektor beżowy z tej firmy. Jest on dosyć gęsty. Wydawało mi się, że po prostu będzie za gęsty, ale przy kontakcie ze skórą on się robi taki bardzo kremowy i fajnie się nakłada go. Daje taki lekko rozświetlający efekt, także pod oczy jest bardzo fajny. Próbowałam go i naprawdę pierwsze wrażenie jest dobre. Zobaczymy, jak później się będzie sprawował, także na razie nie będę się wypowiadać na jego temat. Powiem tylko tyle, że jego skład jest oparty o oleje roślinne. Ma same naturalne składniki, bez parabenów, konserwantów, bez substancji zapachowych, barwników, parafiny, olejów silikonowych i jeszcze innych dużo różnych takich chemicznych substancji. Czyli składniki, jakie zawiera, to między innymi oleje takie jak olejek ze słodkich migdałów, rycynowy, masło shea, masło kakaowe, olejek jojoba, wyciąg z aloesu, z rozmarynu, z awokado, także naprawdę bardzo fajny skład i na pewno będzie miał fajne, to jest takie połączenie właściwości kryjących kosmetyków takiego typowo kolorowego z właściwościami kremów pielęgnujących pod oczy, także naprawdę jeżeli się sprawdzi, to na pewno zamówię sobie duże opakowanie tego korektora.
I to by było na tyle, jeżeli chodzi o markę Pixie Cosmetics. Jeżeli chodzi o moje zakupy przez internet, to dołączył do nich również korektor. Jest to korektor Instant Age Rewind z Maybelline. Nie są te kosmetyki, ta seria dostępna, one nie są dostępne w Polsce, dlatego zamówiłam na Allegro. Kosztował 9,50 plus wysyłka, czyli bardzo niewiele i to opakowanie zawiera 11 ml, czyli dwa razy więcej niż ten korektor mineralny w tej serii. Ja wybrałam odcień medium, pomimo tego, że mam jasną karnację, gdyż czytałam opinię, że odcień light jest za jasny i że nieładnie wygląda i że nie stapia się z cerą i za bardzo się rzuca w oczy, że widać, że mamy korektor. A ten odcień jest bardzo fajny, jest zupełnie idealny. Powiedziałabym, że jest idealny dla mojej cery. Stosowałam go na razie tylko dwa razy, więc moje pierwsze wrażenie jest dobre. Zobaczymy, jak będzie dalej. Ładnie kryje i ładnie rozświetla skórę pod oczami i nie wchodzi, co najważniejsze, nie wchodzi w załamania żadne ani żadne zmarszczki. Nie podkreśla ich. Skóra wygląda młodo, rozjaśniona, jest rozświetlona, także zobaczymy, jak będzie dalej. Ja na razie jestem bardzo zadowolona. I czekam jeszcze na jedną paczkę z jednym zamówieniem z Allegro. Będzie to puder matująco, dający objętości przy nasadzie włosów z firmy Schwarzkopf i jeżeli on przyjdzie, to potestuję go trochę i na pewno będzie też recenzja na moim kanale, niedługo się pojawi. I w planach mam jeszcze zrobić taką recenzję porównawczą wszystkich korektorów, gdyż mi się już ich sporo uzbierało. Około 10 już ich będzie różnych. Więc na pewno jeszcze troszkę poużywam tych korektorów i wtedy zrobię jakąś fajną recenzję. I to by było na tyle i mam nadzieję, że Wam się podobał filmik i życzę Wam miłego wieczoru i do zobaczenia. Pa!